Kiedy studio Rockstar bierze się za jakąś grę, to zazwyczaj wychodzi z tego bardzo dobra produkcja. A jeśli efektu nie można nazwać bardzo dobrym, to zwykle dlatego, że jest to efekt wybitny. Tak było w wypadku niejednej części Grand Theft Auto, tak było w wypadku Red Dead Redemption. Czy tę prawidłowość potwierdza także najnowsze dzieło Rockstara, Max Payne 3? Zaraz się przekonamy. Najpierw przygotujcie jednak tabletki przeciwbólowe, bo właśnie zaczynamy najboleśniejszy Fresh Air tego sezonu. Ostatnia część przygód Maxa Payne'a wyszła 9 lat temu.
The way I see it, there's two types of people who spend their lives trying to build a future,
To szmat czasu, sporo się od tamtych dni zmieniło. Rynek gier wygląda inaczej, mamy inne niż kiedyś oczekiwania i przyzwyczajenia.
and those who spend their lives trying to rebuild the past.
Ba, z całą pewnością zdecydowana część dzisiejszych graczy nie miała okazji poznać poprzednich części cyklu.
For too long, I've been stuck in between,
Jeśli więc zaliczacie się do tej grupy i zgorzkniałego glinę znacie tylko z opowieści lub pojedynczych filmików na YouTubie, to od razu zapewniam, studio Rockstar stworzyło zupełnie odrębną, niezależną historię.
in the dark, locked on a course of destruction.
Owszem, pozostała ona głęboko zakorzeniona w poprzednich częściach cyklu, ale ich znajomość absolutnie nie jest konieczna.
Time moves forward, and
O czym w ogóle jest nowa gra i jak zatem poznajemy naszego bohatera? Można powiedzieć, że to klasyczne wprowadzenie w stylu kryminałów noir.
definitely more my style than Panama.
Nasz mroczny bohater przesiaduje w brudnym i pustym mieszkaniu, które jest równie zdewastowane jak całe jego życie.
Hoboken, I guess. No. If I'm honest, I just got kind of bored of losing.
Notorycznie zapija się w trupa i jednocześnie łyka przy tym tabletki przeciwbólowe, od których najwidoczniej zdążył się uzależnić.
I mean, once in a while, not all the time. You're right. It wasn't doing me any favors.
W tym półprzytomnym stanie bez przerwy rozmyśla o przeszłości, o tym, jak stracił rodzinę i o tym, jak się stoczył.
Maybe I'd lost my self-respect, but it's back. I'm settled.
Teraz jednak ma szansę na zupełnie nowe rozdanie, na nowy początek.
I really needed a new start.
I think you're right. I think I am gonna like it here.
Splot wydarzeń w rodzinnym New Jersey sprawił, że Max musiał się stamtąd ewakuować.
It certainly
A że nagle i niespodziewanie pojawiła się pozornie łatwa i dobrze płatna fucha w brazylijskim São Paulo, no to któż nie skorzystałby z tak dogodnego zbiegu okoliczności?
ain't New Jersey. I'd arrived in Sao Paulo a few weeks before. I was working a protection detail for the kind of people who need protection in a town like this. And what kind of town was this? One where I didn't speak the language and they didn't water down their drinks. So for now, we seemed to get along just fine. Of course, that was about to change.
Hey, brother.
Hey.
W trzeciej odsłonie swoich przygód Max został zatem najemnikiem,
How's the cocktail?
Scotch.
dobrze opłacanym ochroniarzem zapewniającym bezpieczeństwo obrzydliwie bogatej rodzinie Branco, familii brazylijskich potentatów.
Never mix my drinks.
Wszystko zapowiada się zatem pięknie, wygląda na to, że Max zapewnił sobie, no może nie sympatyczną emeryturę, ale na pewno fajną i lekką robotę w bardzo przyjemnych okolicznościach przyrody.
Really swing.
I guess they call it trickle-down economics.
<laughs> That's funny.
It's supposed to be a charity thing. Drink and give money. I don't know. Something for the kids. Hey, listen, man.
Niestety, trzeba pamiętać, że gdzie zjawia się Max, tam zaraz zaczyna się robić gorąco.
Suddenly, things turned real ugly.
Bardzo gorąco.
Felt like our hangovers arrived right on cue.
Passos! The hell was that? I don't know what the fuck that was. Let's go.
Akcję Max Payne 3 oglądamy z perspektywy trzecioosobowej, zza pleców bohatera. Walka, którą prowadzimy w takim trybie, tylko na pierwszy rzut oka nie różni się od tej znanej z innych strzelanek TPP. W istocie rzeczy jest tutaj wiele różnic. Przede wszystkim twórcy z Rockstara zaimplementowali to, z czego gry z Maxem w roli głównej słynęły. Chodzi o bullet time, a więc o możliwość spowolnienia czasu, w zasadzie w dowolnym momencie rozgrywki. Gdy odpowiednio naładujemy pasek adrenaliny Maxa, możemy uaktywnić bullet time i dzięki temu precyzyjnie, skutecznie wykończyć kilku przeciwników w trakcie jednej akcji. Wygląda to efektownie, a w użyciu jest jeszcze przyjemniejsze. Warto zauważyć, że gdy spowolnimy otoczenie, możemy znacznie lepiej manewrować na polu walki. Dzięki temu będziemy mogli między innymi unikać wystrzeliwanych do nas pocisków, co wygląda moim zdaniem po prostu rewelacyjnie.
Elementem rozgrywki znanym z poprzednich części jest fakt, że w trakcie spowolnienia czasu nasz bohater może wyskoczyć w dowolnym kierunku i strzelać do wrogów w locie. Nie myślcie jednak, że w ten sposób problem z przeciwnikami rozwiąże się sam. W powietrzu celuje się zdecydowanie trudniej, nawet jeśli mamy na to trochę więcej czasu. Co ważne, pamiętajcie, że po takim locie zawsze skończycie w pozycji leżącej, w której celowanie jest jeszcze bardziej utrudnione.
Later, I had some company on the dance floor.
Ponadto, jeśli wylądujemy w złym miejscu, będziemy bardzo narażeni na ostrzał. A jakby tego było mało, Max wstaje z ziemi bardzo powoli.
There had to be another way out from the VIP lounge. Rich fools love a private exit.
Co akurat znajduje świetne uzasadnienie. Przecież nie jest już żwawym młodzieniaszkiem, tylko starszym facetem z niejednym nałogiem na karku, prawda? Warto także pamiętać, że w trakcie trwania bullet time Max Payne ma bardzo wyostrzone zmysły i potrafi strzelać niezwykle precyzyjnie. Jeśli więc ktoś pośle w waszym kierunku rakietę, to nie zastanawiajcie się długo i po prostu spróbujcie ją zestrzelić. To samo zresztą dotyczy koktajli Mołotowa. Przyznacie, że praca kamery prezentuje się w tych szczególnych sekwencjach spektakularnie.
I knew it had his back taking insane risks, trying to save falling women.
Podobne zbliżenia widziane w trybie slow motion oglądamy także przy innych okazjach. Program nagradza nas animacją za każdym razem, gdy ubijemy ostatniego z przeciwników w danej grupie.
I had to keep moving. I didn't want to fuck this up more than I already had.
To bardzo efektowne, ale przede wszystkim użyteczne gameplayowo. Dla gracza jest to bowiem informacja, że prawdopodobnie nikt nas za chwilę nie zaskoczy, więc można spokojnie pozbierać amunicję po zabitych przeciwnikach i poszukać poukrywanych znajdziek oraz sekretów. Podobnych oskryptowanych sekwencji znajdziecie w grze wiele i, mówiąc w skrócie, jedna jest efektowniejsza od drugiej. Po paru godzinach rozgrywki intuicyjnie będziecie już wyczuwać, co się święci. Max zjeżdża po linie, zaraz będziemy rozwalać przeciwników w zwolnionym tempie. Wisimy podczepieni do góry nogami pod helikopter, za chwilę będziemy mieli szansę się wykazać. Przy wszystkich takich sekwencjach miałem ogromną frajdę.
Wspomniałem jakiś czas temu, że możemy prowadzić walkę nawet w pozycji leżącej. To na tym właśnie przykładzie najlepiej widać, jak doskonale opracowano w grze system poruszania się głównego bohatera.
They weren't far ahead.
Wygląda to arcyrealistycznie.
Once I opened the door, I'd actually have to come up with a plan.
Max leżąc podpiera się raz jedną, raz drugą ręką. Widać, że to dla niego trudna, niewygodna pozycja, a dla nas szansa, by podziwiać jego naturalne obroty dookoła własnej osi. Jeszcze bardziej realistyczność ruchów można docenić podczas zwykłego poruszania się. Oczywiście możemy biec w jedną, a patrzeć i celować w zupełnie inną stronę. Spójrzcie, jak naturalnie skręca się przy tym tułów głównego bohatera. Muszę przyznać, że tak dobrze wykonanych animacji poruszania się chyba jeszcze nie widziałem w grze typu TPP.
The odds on Giovanna still being alive were getting worse by the second, and if Fabiana wasn't dead already, I was guessing pretty soon she'd start wishing she was, and I was up for one god-awful performance review.
Zresztą zobaczcie, jak Max się porusza, jeśli dźwiga ze sobą jakiś większy karabin albo shotgun. Masywna broń przystosowana do tego, by trzymać ją oburącz, ewidentnie ciąży mu w lewej dłoni. Nie wiem, czy faktycznie spowalnia to jego ruchy, ale na pewno sprawia takie wrażenie.
This was a mess. Where the hell was Passos? We were two failed cops failing miserably at being bodyguards.
Szkoda, że tym wszystkim świetnym efektom towarzyszą czasem drobne niedoskonałości w mechanice. Dotyczy to przede wszystkim systemu zasłon. Gra miewa problem z wykryciem przedmiotu, za którym chcemy się ukryć, przez co niejednokrotnie pozostawałem wystawiony na ostrzał dłużej niż to konieczne. Do tego, jeśli jesteście akurat w pozycji leżącej i chcielibyście od razu schować się za pobliską przeszkodą, nic z tego. Zamiast naturalnie się podczołgać, musicie najpierw wstać, a dopiero potem się schować. Poza tym niestety sposób płynnego zmieniania zasłon jest raczej nieintuicyjny. A skoro już narzekam, no to muszę powiedzieć, że choć bullet time sprawdza się rewelacyjnie, to jednak sama walka strzelecka pozostawiła we mnie czasem lekki niedosyt. Owszem, jest bardzo solidnie wykonana, ale jeśli pytalibyście o moje osobiste odczucia, to poza zwolnionymi sekwencjami i oskryptowanymi momentami nie czułem tu jakiejś wielkiej mocy, nawet gdy używamy ciężkich granatników.
No właśnie, wspomniałem o ciężkim sprzęcie. Powiedzmy więc parę słów na temat arsenału, jakim dysponujemy w grze. Podstawową bronią Maxa są najróżniejsze pistolety. W kaburach możemy nosić dwa naraz. Jeśli jednak zdecydujemy się korzystać z obydwu jednocześnie, to będziemy musieli porzucić dwuręczną pukawkę.
A drinker eats when he's loaded.
Max nie ma bowiem plecaka, w którym mógłby ją nosić.
A real drunk eats when he's not.
Osobiście jednak zawsze wolałem mieć ze sobą jakąś broń długą. Zwykle lubię w tego typu produkcjach sięgać po strzelby i rozwalać przeciwników z bliska oraz z półdystansu.
It was time to introduce our sniping pal to something more intimate and short range.
Tutaj jednak pompki wydawały mi się mało satysfakcjonujące, jakoś nie czuję w nich mocy. Zamiast tego wolałem korzystać z pistoletów.
São Paulo inteiro está unida contra você.
No i oczywiście sięgałem po karabiny, które jak żaden inny sprzęt pozwalają na o wiele skuteczniejsze i częstsze headshoty. A co z samymi przeciwnikami? O nich też nie wolno zapomnieć i to z aż dwóch powodów. Przede wszystkim system sztucznej inteligencji opracowany na potrzeby tej gry sprawdza się świetnie. Jasne, wrogowie nie są mistrzami intelektu, ale generalnie potrafią stosować taktykę. Inteligentnie chowają się za zasłonami, a jeśli my także się chowamy, to potrafią nas otoczyć, osaczyć i zmusić do opuszczenia kryjówki. Tym bardziej, że otoczenie, w którym toczą się strzelaniny, jest zniszczalne i wcale nie jest tak łatwo o zasłonę, która prędzej czy później nie rozwali się pod naporem ognia. Dzięki temu, dzięki używaniu granatów przez sztuczną inteligencję, a także przez nieco ociężałe celowanie, o którym już mówiłem, gra stanowi wyzwanie nawet na średnim poziomie trudności. Przeciwnicy robią jednak świetne wrażenie z jeszcze jednego powodu, a mianowicie chodzi mi o sposób, w jaki umierają. Ich ciała poniewierane pociskami zachowują się bardzo naturalnie, nie ma w tym nawet cienia przesady. Zresztą spójrzcie choćby na te zwłoki, które zaczepiły się na gzymsie. Wystarczy niewielkie poruszenie, by zrzucić je na dół.
Być może was to zaskoczy, ale chociaż Max Payne 3 jest strzelanką TPP z krwi i kości, to jednak nie strzelanie budzi w tej grze największe emocje. Według mnie najmocniejszą stroną tytułu są jego reżyseria i oprawa artystyczna. Sekwencje walki i scenki filmowe przenikają się tak płynnie i z taką częstotliwością, że po prostu nie ma kiedy zrobić sobie przerwy. W rezultacie nagrywałem ten Fresh Air niemal na chwilę nie odchodząc od konsoli.
And with that, I guess I was ready for bed.
Fantastyczne wrażenie robią same cutscenki. Owszem, niektórym będzie pewnie przeszkadzać, że jest ich tak dużo, ale spójrzcie na przykład na tę scenę, w której pijany Max pada zmęczony na łóżku. Kamera kieruje się na wiatrak, który po chwili staje się śmigłem helikoptera, w którym Max leci na kolejną misję. Takich płynnych, świetnie wykonanych przejść jest mnóstwo i za każdym razem doskonale maskują one przejścia, zmiany w czasie opowieści.
A couple of days later, it was back to work, ferrying the boss's broad and his dipshit of a brother out for the night so they could recover from their brush with mortality.
Mamy tu bowiem bardzo dużo retrospekcji, a całą historię sklejamy sobie z opowieści samego bohatera, z pojedynczych strzępków historii, które akurat rzucą nam autorzy gry.
And again, what did I expect? These were the kind of people who went to nightclubs in helicopters. Fabiana had brought her sister along, presumably so she could show off just how rich and empty her life was. And boy, was she about to learn the meaning of rich and empty.
Max! Max! I was speaking to you!
Nieodłączną cechą gier Rockstara są barwni bohaterowie, drugo- i trzecioplanowi. Tak było w Red Dead Redemption, tak było w GTA, nie inaczej jest w Max Payne 3. Nie chcę podawać zbyt wielu przykładów, by nie zdradzić zanadto fabuły, muszę jednak powiedzieć o pewnym wariacie, sąsiedzie Maxa.
Hey, you fucking dick!
Shh, my boy. Don't be afraid of the fires. You think they'll hurt you? You think they'll char your skin and char your bones? But it'll make you clean in the long run. The joys of hygiene. Come to me, you sinners, you evil men. You were born in filth and squalor, but today you will be cleansed, cleansed in fire.
It was hard seeing Brewer go out like that, but I got to thinking it was what he was waiting for, a chance to make a difference. At least that's what helps me sleep at night.
Tak się składa, że jeśli zechcemy, to będziemy mogli wejść do mieszkania tego szaleńca.
The apartment made me wish I'd got to know him better.
Na miejscu znajdziemy wiele interesujących smaczków, które świadczą o tym, że twórcy spędzili naprawdę dużo czasu na dopieszczanie nawet pozornie drobnych szczegółów. Dzięki temu opowieść jest jeszcze bardziej wielowymiarowa i wyrazista, a przez to bardziej angażująca.
W tym miejscu warto odnotować, że oprócz tradycyjnej kampanii singlowej, gra oferuje także inne atrakcje mające nam przedłużyć rozgrywkę. Przede wszystkim tryb multiplayerowy. Mówiąc szczerze, choć jest powszechnie chwalony, mnie jakoś szczególnie nie porwał. Podstawowe tryby, od których tu zaczynamy, to by tak rzec żelazna klasyka. Deathmatche indywidualne i grupowe niczym nas nie zaskoczą, no może poza listą oryginalnych umiejętności, z jakich można tu skorzystać. Po osiągnięciu wyższych poziomów doświadczenia robi się ciekawiej.
As the gangs compete, new branching storylines dynamically change objectives based on the outcome of each round.
Fajny jest na przykład Painkiller, w którym gracze dzieleni są na grupy. Dwóch wciela się w Maxa i jego towarzysza Raula Passosa.
Painkiller mode gives players the chance to band together to take on challengers as Max Payne and his partner Raul Passos.
Pozostali gracze zostają bandytami, którzy polują na naszych bohaterów. Kto ubije jednego z nich, przejmuje jego rolę.
Kill either and you assume their identity.
Zadanie nie jest łatwe, bo Max i Raul mogą korzystać z bullet time'u i przede wszystkim uzdrawiających proszków przeciwbólowych.
Use team tactics to stay alive. These two are love and cinematic gun battles.
Ciekawy jest też tryb Gang Wars, gdzie wykonuje się grupowe misje parafabularne jako członkowie grup przestępczych.
Bullet Time is one of several bursts available to players.
Osobiście jednak nie sądzę, żebym wracał do rozgrywek sieciowych oferowanych przez ten tytuł, choć z całą pewnością chętnych do zapełnienia serwerów długo nie zabraknie.
Other bursts will be revealed soon. Gang Wars is the marquee mode in multiplayer. It features a series of warring gangs and factions from the single-player game in constantly evolving, story-based scenarios.
Twórcy nie zapomnieli także o trybach arcade'owych, których mamy tutaj trzy, a w zasadzie to dwa. Wszystkie sprowadzają się do rozgrywania poszczególnych części kampanii fabularnych. Tryb New York Minute wymaga od nas ukończenia całości w jak najkrótszym czasie. Teoretycznie mamy na to minutę, ale dodatkowe cenne sekundy zarabiamy przez wykańczanie przeciwników. W trybie Score Attack zabawa polega na gromadzeniu punktów, których oczywiście najwięcej dostajemy za strzały w głowę, używanie bullet time'a czy zabijanie w pozycji leżącej. Oczywiście sednem zabawy arcade'owej jest porównywanie swoich osiągów z wynikami innych graczy. Aby być najlepszym, trzeba mieć oczywiście wprawę, ale i nie bać się zaryzykować. Tryby arcade'owe to zatem kolejna forma sieciowej rywalizacji, po jaką sięgnął Rockstar. W trakcie realizacji tego odcinka Freshera zastanawiałem się, czy po ukończeniu gry będę miał ochotę na pojedyncze misje w trybie arcade albo na rozgrywkę multi, czy może raczej zachce mi się ponownego rozegrania fabuły na wyższym poziomie trudności.
Tak się składa, że znam odpowiedź na to pytanie, bo zdążyłem ukończyć podstawową kampanię fabularną gry, która, powiedzmy to szczerze, nie jest przecież jakoś porażająco długa. Mając te dwie opcje do wyboru, zdecydowanie wybieram ponowne przechodzenie całej gry. Dlaczego? To proste. Owszem, mechanika rozgrywki stoi na naprawdę wysokim poziomie, ale Max Payne 3 najbardziej zachwyca wspaniałą, prawdziwie filmowo poprowadzoną historią. To dla dobrze zrobionych twistów fabularnych miałem ochotę grać dalej. Dla efektownych dialogów, dla gry aktorskiej, zarówno na poziomie animacji postaci, jak i perfekcyjnego voice actingu. Maxowi głosu udzielił James McCaffrey, ten sam aktor, który wcielił się w niego dekadę temu. Teraz jego starszy o 10 lat głos sprawdził się jeszcze lepiej, o wiele lepiej. Można by pomyśleć, że zgryźliwe, wisielcze teksty wypowiadane przez naszego bohatera były pisane z myślą nie tylko o samym bohaterze, lecz także o charakterystycznym głosie lektora.
I was still alive, and still not all that happy about it. Why did the easy way out never come? Maybe I thought I didn't deserve it.
Trzeba przyznać, że serwowana nam przez Maxa mieszanka alkoholu, prochów i ostrej amunicji nie może pozostawić obojętnym.
I'd arrived in Sao Paulo a few weeks before.
I can get you work, Max.
Próbując otrząsnąć się z wrażenia, jakie zrobiła na mnie ta gra,
Work that only a guy like you can do.
I ain't a cop mission detail for the kind of people who need protection in a town like this.
zastanawiam się, czy jest ona osiągnięciem na miarę takich hitów jak Red Dead Redemption czy GTA 4. I po długim namyśle stwierdzam, że nie do końca.
This is Sao Paulo, brother. It's kind of fun. You pay.
Oczywiście Red Dead i Max to zupełnie różne gry,
We keep people safe.
It wasn't pretty, but I guess none of what was about to happen was gonna be.
zupełnie różne gatunki. Nie wiem jednak, czy za 2 lata Max Payne 3 będzie aż tak ważnym punktem odniesienia, jakim jest dzisiaj Red Dead.
A girl was kidnapped by the CS.
W najmniejszym jednak nawet stopniu nie zmienia to faktu, że trzecia
Always
Again, with all hell breaking loose around another girl I had been trying to protect.
część cyklu o Maxie Payne'ie jest grą bardzo solidną, bardzo wciągającą i bardzo satysfakcjonującą. Z wysokiej klasy rozgrywką połączono tu po prostu wspaniałą historię, jedną z najfajniejszych w ostatnich latach.
This was a hell of a hangover.
Została ona nie tylko świetnie napisana, lecz także bardzo efektownie opowiedziana. Jeśli dodamy do tego fakt, że gra jest stosunkowo trudna i nie traktuje gracza jak dziecka, któremu trzeba wszystko podpowiedzieć, jeśli dodamy niesamowicie zaprojektowane, barwne i
I was tricked. Just another day at the office, huh?
Wake up, Max.
różnorodne São Paulo, to w rezultacie
Boss wants to see you.
I was mostly working for Rodrigo Branco, a local businessman.
otrzymamy tytuł zasługujący na bardzo wysokie oceny. Jasne, że zdarzały się tu pomniejsze błędy, jak na przykład niesynchronizowane dialogi.
Built things, won awards. One of the trophies he had won was his wife.
Jasne, że fabuła mogłaby trwać dłużej. Ale czy właśnie nie po tym poznajemy świetne gry, że żal nam jest je kończyć?
She was hot and wanted to be dangerous.
A z całą pewnością Max Payne 3 to gra, której chciałoby się więcej i więcej.
Time to find out what was going on here.
This is Sao Paulo, brother. Could be anyone. Favela street gangs? Right-wing guns for hire. Ex-cops, military, I don't know. Fabiana Branco, where is she?
We are lost, Max. Our family is being torn apart.
It was time to bring this little hellhole to the ground.
You're in the jungle now.